Cześć, witajcie na kanale Magia Agro. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o rozrodzie u bydła mlecznego. Dzisiaj jesteśmy z Piotrem Świerżewskim z I S Y z Długoborza. Witaj, Piotrze.
Hej.
Na końcu odcinka przedstawimy sobie osiem prostych sposobów na to, jak poprawić rozród w waszych stadach. Piotrze, dlaczego krowy się nie zacielają?
Odpowiedź na to pytanie nie jest może bardzo trudna, o ile jest bardzo złożona. Podstawowe przyczyny słabego rozrodu w stadzie to przede wszystkim żywienie, choroby zakaźne, dobrostan, a tutaj szczególne znaczenie ma korekcja racic,
Mhm.
brak regularnych przeglądów rozrodowych w stadzie.
Jakie błędy żywieniowe stanowią największy problem?
Zdecydowanie najczęściej popełnianym błędem jest nieodpowiednie przygotowanie krowy w tak zwanym okresie przejściowym, czyli od około trzech tygodni przed porodem do około trzech tygodni po porodzie. Zatuczone krowy po porodzie mają zawsze słaby apetyt. Dochodzi u nich do gwałtownej mobilizacji tkanki tłuszczowej, spalania tłuszczów, rozwija się ketoza, stłuszczenie wątroby i wszystkie następstwa tych chorób.
Mhm. A propos ketozy, wkrótce nagramy oddzielny film, więc obserwujcie nasz kanał. Piotrze, powiedz nam, jak poprowadzić rozród w naszym stadzie?
Opiekę nad rozrodem w stadzie możemy podzielić na fazy. Każda z nich jest bardzo ważna. Unikamy popełniania błędów w każdej z tych faz. Należy pamiętać, że krowy do skutecznej inseminacji przygotowujemy już przed porodem. Unikamy zatuczania krów.
Mhm.
Krowy tłuste zawsze będą chorowały. Krowy powinny przebywać przed porodem w czystych, komfortowych, wygodnych porodówkach. Należy także pamiętać o korekcji racic. Unikniemy dzięki temu występowania kulawizn po porodzie.
Mhm.
Następnym etapem opieki nad rozrodem jest sam poród. Tu trzeba pamiętać, nie możemy się spieszyć.
Mhm.
Należy przestrzegać zasady, że pomocy porodowej udzielamy nie szybciej niż po dwóch godzinach od odejścia wód płodowych.
Mhm.
Cały sprzęt, którego używamy przy pomocy porodowej, powinien być czysty i zdezynfekowany.
Mhm.
Musimy mieć czyste i zdezynfekowane ręce. Należy także odpowiednio przygotować krowę, to znaczy umyć okolice krocza i zdezynfekować.
A jaki jest następny etap przygotowania krowy do następnej ciąży?
Jest to początek laktacji. osiem tygodni, w których Zapobiegamy negatywnemu bilansowi energii.
Mhm.
Macica w tym czasie przygotowuje się na następną ciążę, jajniki wracają do cyklicznej aktywności. Spadek masy ciała u krowy w tym czasie nie powinien być większy niż jeden punkt w skali B C S. Jeżeli na tym etapie nie popełnimy błędów, to większość krów pokaże ruję przed czterdziestym dniem po porodzie.
Mhm. No powiedzmy, że pierwszy okres laktacji mamy za sobą i co dalej?
Inseminujemy. Po upływie ośmiu tygodni od porodu staramy się, żeby każda krowa zaszła w ciążę tak szybko, jak to jest możliwe.
Mhm.
Bardzo ważna jest rzetelna obserwacja i wykrywanie rui. Standardem powinno być trzy razy dziennie po dwadzieścia minut obserwacji. Pozwoli nam to wychwycić, zauważyć zdecydowaną większość rujowych krów.
Mhm.
W stadach, gdzie mamy problem z obserwacją rui, możemy stosować różne programy hormonalne, które indukują ruje i owulację.
Mhm. A jak powinna wyglądać prawidłowa inseminacja?
Cały zabieg musi być przeprowadzony czysto i sprawnie. Nasienie rozmrażamy w temperaturze trzydzieści pięć trzydzieści siedem stopni przez czterdzieści pięć sekund.
Mhm.
Następnie słomkę z nasieniem osuszamy przy pomocy ręcznika, wkładamy do ogrzanego pistoletu i jak najszybciej inseminujemy. Wahania temperatury w tym czasie bardzo niekorzystnie wpływają na żywotność plemników. Krowy, które wykazują ruje jeszcze kilkanaście godzin po inseminacji, inseminujemy ponownie.
Zainseminowaliśmy krowę. Co jest takim następnym krokiem? Co robimy dalej?
Po trzydziestu do trzydziestu dwóch dniach badamy na ciążę. Krowy cielne badamy jeszcze raz w większej ciąży, żeby upewnić się, czy nie doszło do jej utraty. Krowy niecielne inseminujemy w najbliższej rui lub indukujemy ruję i owulację przy użyciu programów hormonalnych.
Mhm.
Krowy cielne w odpowiednim momencie zasuszamy. I tak dochodzi do zamknięcia naszego cyklu opieki nad rozrodem w stadzie.
Mhm.
Mimo podjętych działań i tak pewien odsetek krów się nie zacieli, trzeba je będzie wybrakować. Chodzi o to, żeby było ich jak najmniej.
E, omówiliśmy poszczególne e, etapy rozrodu w, w stadzie. E, jakie są jeszcze czynniki takie wpływające na ten rozród, e, żebyśmy osiągnęli cel? Cel, jakim jest cielak od krowy co roku.
Bardzo ważne są choroby zakaźne, kontrola chorób zakaźnych.
Mogą one popsuć wszystkie nasze wysiłki w prowadzeniu rozrodu.
Mhm. Jakie to są choroby?
Najczęściej spotykane, stanowiące największy problem to B V D, I B R, neosporoza, gorączka Q, chlamydioza.
Mhm. Czy my możemy z nimi walczyć?
Tak. Przede wszystkim powinniśmy zdiagnozować problem i wprowadzić przemyślany plan uwalniania stada. Na część z tych chorób mamy skuteczne szczepienia. Są one bardzo pomocne w całym procesie zarządzania rozrodem w stadzie.
O co musimy jeszcze zadbać?
Dobrostan. Suche, komfortowe, wygodne legowiska dla wszystkich krów. Zdezynfekowane porodówki. Spokojna obsługa bez hałasu i niepotrzebnego stresu. Zdrowe, zadbane racice.
Mhm. A propos racic, e, nagraliśmy przecież film o tym, jak powinna wyglądać prawidłowa korekcja. Jeśli ktoś jeszcze nie oglądał, zapraszamy do oglądania. Piotrze, teraz podsumujmy sobie naszą rozmowę w kilku prostych punktach. Po pierwsze, odpowiednie żywienie w laktacji, jak i w zasuszeniu,
Czysto przeprowadzona pomoc porodowa bez niepotrzebnego bólu i stresu.
zdrowe racice,
Rzetelna obserwacja rui.
inseminacja w odpowiednim czasie,
Suche, czyste, komfortowe środowisko.
kontrola chorób zakaźnych.
Częste wizyty lekarza zajmującego się rozrodem.
Każdy gospodarz wspólnie ze swoim lekarzem weterynarii i żywieniowcem, stosując te proste punkty, jest w stanie poprawić rozród na swoim stadzie, tak żeby to było opłacalne. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie rozrodu w swoich stadach, zapraszamy do kontaktu z nami, czy to mailowo, czy telefonicznie. W opisie tego filmu podamy Wam kontakt do nas. Zapraszamy do następnych odcinków. Piotrze, dla Ciebie dziękujemy za bardzo cenne rady i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach.
Dzięki. Oko.
Może być?
Może być.